Hej, hej, witam. To jest dzikuską, trochę chwilę teraz latamy, bo wcześniej była puszczona raz, potem był deszcz, potem był znowu trochę pobiegała, znowu deszcz. I tak o. Tam jeszcze jest zachmurzone, coś znowu coś popada, że w nocy będzie fajnie. Czekaj, to ci doleję wody. Opi, opi. Czekaj, to ci tam wylejemy. Drugą wylejemy. No, dobra, do jutra jeszcze będzie miała wdzianko. Jutro wdzianko ściągamy. No, czym coś kombinowali, trzeba będzie psa wziąć, wykąpać, wyczesać porządnie, oczyska ten i ten i jeszcze będziemy się do domów przeprowadzać. Tam widziałem jakiś klocław postawiony jest, trzeba też zaraz to ogarnąć. No jest, zaraz niego wdepnę, to sobie przypomnę, w którym miejscu. Stoi mała dzikuska. Spokojnie, my się jeszcze czesać będziemy, wszystko przed tobą, najdroższa. Bryka dzikus jeden. Połowa wakacji za nami, jakoś tak już powoli tak zaczyna robić tak wspominki z tego znowu tych długich, szarych, siwych, czy siwych, szarych, zimnych wieczorów. No ale tak musi być. No, psiak jest żywy, fajny. Goi się jak na psie, jak to się mówi. No i to zdejmiemy się, będziemy teraz zajęcą trochę jajka, trochę tego daję, kupię jej tego, coś na sierść znowu. Przeczeszę ją porządnie. Po prostu jemy nad dziewczyną. No mam szampon właśnie do tego, do psa. Znowu się ją wypierze. Odsmrodzi i do domu pójdzie. No, a wam wszystkim życzę spokojnego wieczoru.
Idę jeszcze coś ten porobić. No patrzę jeszcze chwilę na nią i uciekam. Trzymajcie się, dziękuję bardzo wszystkim za pozdrowienia, za miłe słowa. Po wizycie u weterynarza. Dziękuję Wam bardzo. Czekam na odzew od tego gościa tam z tego, no, odnośnie tych koszulek i tak dalej, toreb. Pojadę, to też to przywiozę i pokażę, jak to wyglądają fanty Keiry. No, trzymajcie wszyscy, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Do zaś, cześć. Śrutownik, show na koniec. Show jest. Cześć.